Cześć, medpub z tej strony, Jacek Suchanowski, oczywiście z Dariuszem. Dzisiaj będziemy mówić o tym, jak sprawdzić mniej więcej w domu sobie, czy uszkodziliśmy łąkotkę. Powiemy o takich oznakach, testach i mam nadzieję, że będą one dla Was pomocne. Zapraszam. Łąkotki stawowe. O tym mówiliśmy już przy okazji innych filmików, ale takie podstawy. Ogólnie mamy dwie łąkotki, przyśrodkową i boczną. Te łąkotki jako funkcję mają wygłuszanie obciążenia osiowego i absorpcję wszelkich wstrząsów, czyli one są tak jakby dwie poduszki między kością udową i kością piszczelową, czyli w stawie kolanowym. Mam nadzieję, że je widać w takim kształcie litery C. Jedna i druga. Czego łąkotki nie lubią i w jaki sposób się uszkadzają? No nie lubią oczywiście zbyt dużego docisku, ale przede wszystkim nie lubią połączenia dwóch faktorów, czyli docisku i skrętu. Czyli w taki sposób najczęściej uszkadzają, czyli docisk i skręt. Oznaka test numer 1. Znajdźcie sobie przyjazną osobę, która Wam w tym pomoże. Połóżcie się na brzuchu. Noga, która jest uszkodzona, która jest kontuzjowana, tutaj załóżmy, że jest to prawa, ta bliżej Was. Zegnijcie sobie ją, najlepiej do takiego kąta 90 stopni. I teraz będziemy sprawdzać to, o czym mówiłem na początku, czyli łąkotki nie lubią docisku i skrętu. Raz druga osoba, która Wam w tym pomaga, oczywiście bardzo delikatnie, stara się, lepiej to robić w staniu, ale robię siedząc, tak żebyście wszystko widzieli i wszyscy widzieli też mnie, docisnąć tą stopę i lekko skręcić w jedną i w drugą stronę, czyli dociskamy, można to robić całym przedramieniem, można zrobić to tylko dłonią, leciutko dociskamy i skręcamy. Każdy ból w stawie kolanowym świadczy o tym, że prawdopodobnie macie uszkodzoną łąkotkę stawową. To jest oznaka numer 2. Łąkotki, bardzo charakterystyczne dla nich jest to, że jeżeli ją uszkadzamy, to często, nie zawsze, ale bardzo często jest tak, że blokuje się wyprost w stawie kolanowym, ponieważ ta łąkotka, jeżeli jest duże rozdarcie, to ma taką tendencję nieraz do, powiem tak prosto, zawijania się. Czyli ta część zawija się na przykład tutaj i tak jak mój palec, i teraz jeżeli chciałbym wyprostować, to nie mogę do końca, bo jest ona zawinięta. Najlepiej porównać sobie to oczywiście do drugiej zdrowej nogi. Musicie też zróżnicować sobie to, że sam obrzęk blokuje też ten wyprost, ten zakres ruchomości, więc jeżeli macie rzeczywiście taką blokadę i nie możecie dalej, to też jest dobry sygnał na to, że właśnie uszkodziliście tą łąkotkę. Test oznaka numer 3. Z tym testem bądźcie ostrożni, nie róbcie go od razu, jak jest ta opuchlizna. Wykonujemy ją w gabinecie, ale jest to dosyć prosty test. Ogólnie staramy się zrobić taki jak najniższy skład przyklęk, prawie dotykając pośladkami do pięt i staramy się tak kaczkowato przejść do przodu. Dokładnie. I wystarczy. Mam nadzieję, że to widzieliście. I każdy ból w tych łąkotkach czy w tym stawie kolanowym może świadczyć właśnie o uszkodzeniu rogu tylnego. Są też inne jakby zmiany w tym stawie kolanowym, które też mogą dawać tu objaw bólowy, ale jeżeli rzeczywiście po pierwsze macie tak, że jedna noga trochę mniej się zgięła i ten ruch jest praktycznie niewykonalny i bolesny, to też jest bardzo dobry, pozytywny znak na to, że uszkodziliście tą łąkotkę. To były te oznaki, te testy, które możecie wykonać w domu. Oczywiście, jeżeli nie jesteście pewni, zgłoście się do specjalisty. Najlepiej wykonać sobie USG. Poczekajcie z tym USG, jak zejdzie opuchlizna, jeżeli tą opuchliznę macie. No i cóż, mam nadzieję, że ten filmik był dla Ciebie pomocny. Na innych filmikach znajdziecie też kolejne rzeczy top 3 związane z łąkotkami, czyli czy ona się zrośnie, ćwiczenia, do których też zapraszam. Cóż, subskrybujcie, aby być na bieżąco. Do zobaczenia.